Dzień dobry, tu ja mówię. Ja mówię, tam ktoś jedzie i rozprasza. A ja mam coś ważnego Państwu do przekazania. Ron DeSantis. Przypomnijcie mi w odpowiednim czasie, jak na hasło, właśnie, jak ja zapomnę, że na hasło Ron DeSantis, to jak na hasło? No to na hasło żyrafy wchodzą do szafy, to Państwo odpowiecie Ron DeSantis, ja już będę wiedział, o co chodzi. A póki co to mały, krótki komunikat meteorologiczny. Za chwilę chluśnie. Ale to już nie pierwszy raz, kiedy coś mi na łeb spada. I to dobrze, że deszcz, bo bywa, że zupełnie inne substancje. A ta ważna rzecz, o której dzisiaj chciałbym z Państwem pogadać, to właściwie nie jest rzecz, to jest osoba. I to bardzo poważna osoba, która nazywa się, proszę Państwa, Elon Musk. Znany, ekscentryczny amerykański miliarder. Państwo na pewno wiecie, o kogo chodzi. Jeśli ktoś nie wie, no to jest taki człowiek, który zajmuje się rozmaitymi, poważnymi biznesami, w tym biznesami pod tytułem loty w kosmos. Ja od czasu do czasu, proszę Państwa, trochę żartuję, trochę mówię serio, że poddaję w dużą wątpliwość ten e, najbardziej legendarne losy, e, loty w kosmos, e, które miały, mieli dokonać, no, nomen omen Amerykanie, bo Elon Musk jest Amerykanin, Amerykaninem, czyli lot na Księżyc. Ludzie się ze mną śmieją, ale ja chciałbym tylko, proszę Państwa, zauważyć, że to, co się nazywa lotami w kosmos, czyli tam, gdzie tam wylatują te obiekty Muska, czy wcześniej Łajka i, i Gagarin, to jest dwieście do dwieście pięćdziesiąt kilometrów nad ziemią. No to tak jakby się uparł, to by doszedł pieszo. Natomiast jeżeli chodzi o lot na Księżyc, to jest ponad trzysta kilometrów. No i jak wiemy, te loty po programie Apollo, czyli od pięćdziesięciu lat, w żaden sposób nie zostały powtórzone. Żaden załogowy statek kosmiczny na Księżycu nie wylądował. Ale to nawiasem, nawiasem i w ramach złamania trochę konwencji, bo ostatnio było na polskiej chacie dużo racjonalizmu, dużo stoicyzmu, no to teraz czas na trochę sensacji, trochę teorii spiskowych, a Elon Musk się do tego nadaje, proszę Państwa, idealnie. Eee, dlaczego się nadaje idealnie? Otóż, proszę Państwa, dlatego, że trudno dać wiarę, aby yy, na przykład w Rosji ciągle radzieckiej, ale i też w Stanach Zjednoczonych dorobić się miliardów w takiej branży, proszę Państwa, jak fruwanie w kosmos, wysyłanie satelit i innych obiektów, no bo tutaj nie trzeba jakiejś wielkiej wyobraźni, aby wiedzieć, że dysponując takimi narzędziami, takimi te, taką technologią, to można przerzucać nie tylko w kosmos, ale po Ziemi różne inne ciekawe obiekty, o których w ostatnim czasie dość głośno i nazywa się je taktycznymi ładunkami na przykład. No już nie wspominając o całej technologii szpiegowskiej, no bo Satelita, proszę Państwa, no G P S to co to jest? No to jest szpieg, który ta cała nawigacja to, to jest coś, co, co was cały czas widzi, cały czas obserwuje i podpowiada wam, gdzie macie jechać. No wiecie Państwo, o co chodzi, nie będziemy się tutaj rozwodzić nad banałami. No i tenże Elon Musk jakimś dziwnym trafem pakuje się w takie grube historie, no, które nie jednego by wykończyły. Proszę Państwa, sam fakt przejęcia czy próby przejęcia Twittera, no, przez osobę, która jest kojarzona mimo wszystko z, z prawą stroną, czyli z republikańską stroną, z, z strony politycznej, która wprawdzie ma, miała różne relacje z Donaldem Trumpem, a, a ostatnio jest na ścieżce wojennej z tego powodu, że odesłano Trump, że Musk odesłał Trumpa na emeryturę, każe mu tam powiesić ka- kapelusz w stronę zachodzącego słońca, a stawia, proszę Państwa, na... No i teraz, jakie hasło? To odwrócimy. Ja mówię, żyrafy wchodzą do, do szafy, a Państwo przypominacie mi, o kogo chodziło. Wiedziałem, że to się tak skończy. Wiedziałem, że to się tak skończy. Elon Musk pod, popiera, proszę Państwa, senatora republikańskiego, który był byłym wojskowym, a nazywa się, nazywa się Ron, Ron DeSantis się nazywa. Poradziłem sobie. Ron DeSantis się nazywa. No i to niezależnie od tych relacji pomiędzy Trumpem i, i Muskiem, niezależnie od tego, co się działo z portalem Twittera, tam się ciągle dzieją jedne wielkie jaja, bo najpierw miał przejąć, później nie przejął, później przejął, ale coś, ale coś nie przejął i teraz <coughs> przepraszam, teraz jest cała seria procesów sądowych, czy mają być procesy sądowe związane z tym, kto jest właścicielem Twittera i kto komu ma oddać pieniądze, no ale samo to, proszę Państwa, że miliarder amerykański dorabia się miliardów w takiej branży, w jakiej się dorobił, podnosi rękę na monopol w postaci Twittera, jak wiemy, jest to monopol lewicowy. No i proszę Państwa, angażuje się naprawdę w potężną aferę związaną z konfliktem na Ukrainie, no gdzie co tu dużo mówić, wręcz sobie robi jaja z przedstawicieli dyplomacji ukraińskiej i samego Zełenskiego, bo najpierw wystosował taką propozycję, w której proponuje, aby w Ługańsku i w Doniecku odbyły się prawdziwe referenda pod nadzorem O N Z, jeśli, jeśli naród tamtejszy orzeknie, że chce być w Rosji czy w Ukrainie, to uszanować tą decyzję. Warunkiem ma być też oddanie Krymu, które według Muska, no ale to jest prawda historyczna, został przekazany Ukrainie tylko dlatego, że pierwszy sekretarz Chruszczow był Ukraińcem i przerzucił wewnętrzne granice Związku Radzieckiego. No i ta propozycja, proszę Państwa, się najpierw spotkała z bardzo ostrą reakcją niejakiego Melnyka, byłego już ambasadora e, ukraińskiego w Berlinie, który między innymi chwalił Banderę i mówił, że to nie był żaden ludobójca, a U P A to jest fantastyczna armia. On zasłynął pierwszym wpisem, a drugim wpisem, jak już zasłynął, to, to zasłynął w Polsce. A już na całym świecie zasłynął wpisem pier się skierowanym do Muska na tą propozycję, na tą sondę. Co ciekawe, proszę Państwa, w tej sondzie ja się spodziewałem, że tam będzie masakra. Zresztą ja tak średnio popieram tą sondę, szczerze mówiąc, proszę Państwa, te warunki pokojowe, no ale dobra, nie będziemy wchodzić w to. No to tam było czterdzieści do sześćdziesięciu, no to przyznacie Państwo, że jak na skalę tego błędu, który się dzieje i jakby jednostronności w przekazie medialnym, no to to robi wrażenie. To jednak, co nie jest dla mnie jakimś większym zaskoczeniem, gdzieś tam w dalszych krajach, w Stanach Zjednoczonych i innych krajach poza tu naszą Europą Środkową, na ten konflikt się patrzy no, zupełnie inaczej niż, niż tutaj my patrzymy w Polsce na własne nieszczęście i w okolicach Polski. No w każdym razie, proszę Państwa, po tej odpowiedzi, no nie tylko ambasadora, ale również Żełeński zrobił tam własną sondę, sondę, taką troll sondę, czy wolisz Muska, który popiera Ukrainę, czy wolisz Muska, który popiera Rosję. Musk zareagował w taki sposób, że postanowił przestać wspierać Ukrainę i udostępniać im Starlinki. To są taka sieć satelitów, które właśnie wysłał w kosmos i to ma im miało pomagać w trakcie tego konfliktu zbrojnego. No wiadomo, w czym pomagać. No, Bierek raczej nie układali na podstawie tych satelit, a jednocześnie oświadczył, że to Pentagon powinien wspomagać. No i pamiętajmy, że że Pentagon jest w tej chwili pod, pod rządami, pod nadzorem Bidena, czyli demokratów, z którymi Musk nie, za którymi Musk niespecjalnie przepada. No i moje pytanie, proszę Państwa, podstawowe jest takie, no podejrzewa się też Muska o to, że prowadził jakieś negocjacje, rozmowy z Putinem i, i w wyniku tych rozmów właśnie telefonicznych z Putinem miała tam postać ta jego propozycja na Twitterze. No i moje podstawowe pytanie, proszę Państwa, z okolic teorii spiskowych jest takie, Kto stoi za tym człowiekiem? Bo jakoś średnio mi się chce uwierzyć, albo inaczej, w ogóle nie wierzę w to, że taki biznes na takie miliardy można zrobić w takiej branży, można zrobić, proszę Państwa, bez odpowiedniego zaplecza. Bez odpowiedniego zaplecza politycznego i, i nie tylko politycznego, bo wydaje mi się, że tutaj jest również konieczne wsparcie ze strony odpowiednich służb, a przynajmniej tych, tej części służb, która gra swoją grę, no bo jak wiemy, no w Stanach Zjednoczonych, chociażby w przypadku Hoovera, to nie jest tak, że tam jest jednomyślność w tych służbach specjalnych amerykańskich, że tam zawsze były walki frakcyjne pomiędzy taką i inną wizją Stanów Zjednoczonych i tego, jaką rolę na świecie mają Stany Zjednoczone i w jaki sposób odgrywać. No i na to pytanie, które sam sobie postawiłem, ale i też Państwu, licząc na jakieś podpowiedzi, odpowiadam w taki sposób, że to nie jest przypadkowa postać. To nie jest przypadkowa postać i mm, to jest postać, którą, która się zachowuje w przestrzeni publicznej z takim przymrużeniem oka, no z takim jajcarskim stylem typowo internetowym, czy tam emotikonki, bardzo krótkie komunikaty, plus ten nieznośny amerykański marketing, czyli jak zrobić biznes, wiesz, w siebie, tutaj przekazuj krótko, esencjonalnie, zainteresuj słuchacza i tak dalej. No to jest ten styl Muska, no ale w związku z tym, że on się dotyka tak ciężkich tematów i z tego tytułu nie ponosi jakichś większych konsekwencji, no bo przecież każdy inny, kto by się porzucił na, na Twittera, czy już nie daj Boże na, na to, co się dzieje w, w Ukrainie, z takimi propozycjami, z takimi ofertami, z takimi herezjami wręcz można powiedzieć, no przypuszczam, żeby skończył marnie, bo tu mamy przecież szereg e, przykładów. Ostatnio Watersa z tego, z Pink Floyd e, sprowadzono na glebę, bo wypowiedział się krytycznie wobec Ukrainy i przerazi, przyjaźnie wobec Rosji. No a to też jest przecież nie byle jaka ikona i rozpoznawalna na, na całym świecie. Ciekawa postać, proszę Państwa, ciekawa postać. Ja nie biegałem po tych wszystkich Wikipediach i innych źródłach, żeby uzupełnić jakoś wiedzę w tym zakresie, czyli dokopać się do tego, jakie były początki Muska. Mnie interesuje tylko jakby aspekt ten jego współczesnej działalności, ale jeśli macie Państwo jakieś informacje ciekawe związane z tym człowiekiem, które by wyjaśniały, skąd u niego tyle odwagi, no i tyle wręcz bezkarności w zachowaniu, jakie w każdym innym przypadku zakończyłyby się no, zakończyłyby się poważnymi konsekwencjami, a najszybciej takimi konsekwencjami, jakie zaliczył Trump, czyli upadki biznesów, odwrócenie się banków i nie wiadomo jakie jeszcze ostre reakcje. A tutaj, proszę Państwa, jakoś niespecjalnie się coś dzieje. No, na pewno jest to człowiek, który jest związany z tą częścią prawicową w Stanach Zjednoczonych, ale to trochę mało informacji, żeby jakby do końca uwiarygodnić tą spiskową teorię, że pan Musk nie jest człowiekiem przypadkowym, ale ma do wykonania pewne zadania. No i to, co robi, się wpisuje też w narrację republikanów, bo przypominam, że republikanie, i sam tam też mówił, no, że ruskimi trzeba się dogadywać i to nawet kosztem Ukrainy. Także to nie jest walka samotnego wilka w moim przekonaniu, ale posłańca. Posłańca, który wie, że to, co robi, nie spotka się z jakimiś większymi represjami dla niego, a być może z jakimiś profitami, nobilitacjami. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Zwrócił moją uwagę po wielu, po wielu tygodniach i wysiłkach Elon Musk, no już nawet nie przez fakt, że wybuchła ta cała afera z Twitterem, ale ta afera z Ukrainą pokazuje, że warto tego człowieka obserwować, bo to jest człowiek, który na moją intuicję przekazuje te zakulisowe informacje, czy za, zakulisowe plany i strategie znacznie grubszych od niego misiów. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.